Grembach.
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 Grembach! Co słychać?
Tylko jak pociąg będzie jechał, no to będzie go słychać, więc my jak na przykład sobie tutaj siedzimy, to jak przyjeżdża pociąg, to po prostu wszyscy milkniemy. Pociąg sobie przejeżdża, no, kontynuujemy rozmowę. Ja tutaj się urodziłam w pięćdziesiątym piątym roku, mhm. mieszkałam do sześćdziesiątego szóstego roku, więc jedenaście lat. Yy, Później wyprowadziłam się na dwadzieścia lat i później wróciłam tutaj z powrotem, ponieważ tu mieszkała moja babcia. Była już wiekowa, więc yy, po prostu trzeba było się nią trochę opiekować. I dlatego tutaj się wprowadziłam, zameldowałam, no i do tej pory sobie mieszkam. Ale te lata dzieciństwa też pamiętam, bo, no bo było fajnie. No, tu były y, kury, y, były kaczuszki, y, był sąsiad, który miał y, tam kurki, no to wypuszczał sobie na trawkę tutaj, na tego. Dzieci, trawa była taka wysoka, więc dzieci bawiły się w chowanego. No fajnie było, no zresztą sporo nas było, bo wtedy mieszkało y, osiem rodzin i każda rodzina właściwie miała po dwójkę dzieci. Więc no, było fajnie. Była klipa, były, były skakanki, były gry w wojnę, wywołuje wojnę, w komórki do wynajęcia, no to takie były zabawy. A klipa to jest nic innego jak palant, bo to była taka, taka drewniana, jakby, no takie coś. Coś takiego, w co się uderzało. A i był kij do tego. I to był, cztery ścianki były tego urządzenia, że tak powiem. No i się tak dochodziło, zakończone były szpicem.
To, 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 to urządzenie się waliło i się odbijało. No i w zależności od tego, na którą stronę upadło, no to były punkty, tak? No zabawa była przednia. Poza tym, ponieważ było dużo zieleni, dużo krzaków i tak dalej, no to w chowanego żeśmy się bawili, tak? Także dzieciom się nie nudziło, naprawdę. W piłkę się grało, w, w lotkę, to znaczy w badmintona się grało. Było super. A, a w nogę to, nie wiem, chyba chłopaki chodzili do Parku trzeciego Maja. Wzdłuż Piłsudskiego, czyli Armii Czerwonej, była zielona hala y, treningowa. Tam chłopaki grali w piłkę nożną, ale tam właśnie w, w hali. Y, była bieżnia. Przy bieżni był y, kort i na tym korcie zimą zawsze było lodowisko. Wstęp był wolny oczywiście, więc dzieciaki sobie chodziły i ja też tam chodziłam. Ale łyżwy to nie było takie, wiesz, figurówki czy tam hokejówki. Łyżwy były y, na takie żabki. Ojciec mi zawsze w domu przykręcał takim specjalnym kluczykiem i ja sobie szłam do torów, przez tory i już miałam kort, czyli lodowisko. I tam żeśmy urzędowali, no więc wiesz, frajda była jak nie wiem, no bo wtedy to trzeba było i piruety się uczyć, rozumiesz, i, i tyłem jeździć, i woda w ogóle była, wiesz, zabawa jak nie wiem co. Więc ja wieczorem, jak chodziłam do domu, to już byłam tak zmęczona, a tak mnie te nogi bolały, a zdjąć butów nie mogłam, no bo nie miałam na zapas. Odkręcić nie mogłam, bo kluczyk był w domu, więc ja po zaspach, rozumiesz, w zaspy, jak naj... bo tak mi się nogi, tak mi się <laughs> wyginały i tak chodziłam, więc w zaspy wchodziłam, żeby te nogi usztywnić i przychodziłam do domu, ojciec mi te łyżwy zdejmował i ja już byłam cała zadowolona. Albo z, z torów, no bo wiesz, no nasyp jest w tej chwili. Tam żeśmy zjeżdżali sobie na, wiesz, z górki na pazurki. No to jak się rozpędziłam, to kurde na pół placu zjeżdżałam, no. Także fajnie było, no. Nie było telewizora na początku. Jedyny mój dziadek, który miał telewizję, więc jak była Kobra, to się wszyscy tutaj właśnie do dziadka y, schodzili sobie, przychodzili i oglądaliśmy y, tą Kobrę. Y, nie było, no radio to było wszędzie, nie? No ale telewizora nie było, więc y, trzeba było sobie jakoś radzić. Soboty były pracujące. Rodzice przychodzili, bo do pierwszej pracowali, bo soboty były skrócone, sześć godzin się pracowało.
Więc rodzice przychodzili, no oczywiście jakiś tam obiad tego, nic z tego, nic owego, przychodzi sąsiadka, przychodzi ktoś tam z następnego domu i tak dalej, i tak dalej, jest ciepło. No bo zimą to tak nie było, no, no, ewentualnie w domu na jakieś karty się y, sąsiedzi umawiali. Wychodzili sobie na dwór pod y, od orzecha, panowie w damkę grali, kobitki sobie siedziały, rozmawiały. No oczywiście tak, no to co? Mhm. No dobra, no to już, to ta ćwiarteczka się znalazła, po kieliszeczku każdy sobie wypił. Życie było jak ta lala. Nie było tego, że tak, dzwoni się teraz, czy mogę do ciebie przyjechać? Nie, nie, dzisiaj nie. To może jutro. A o której godzinie? A no wiesz, o siedemnastej może bym przyjechała. Nie, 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 bo mi nie pasuje. Tak nie było. Puk, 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 puk. O, jak miło cię widzieć, chodź, <laughs> posiedzimy, pogadamy. Takie było życie. Teraz już tego nie ma. Teraz trzeba się umawiać na godzinę. Za dużo jest tych pociągów, za często one jeżdżą i nikt tego już nie, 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 nie sprawdza, nie ustawia zegarków. Mało tego, nie przeszkadza nam już yy, spanie. To znaczy pociąg jedzie, a my śpimy dalej, bo ja mimo, że mam okna od ulicy, to jak jedzie pociąg, to ja też słyszę, bo on się odbija od tamtych domów, tak? Ale mnie to zupełnie nie przeszkadza. Kwestia przyzwyczajenia. Tu miało być te parawa- parawany dźwiękochłonne, no i, no i jak widać są tylko drzewa. Nic więcej, nic nie zrobili. Pociąg miał wyjeżdżać z Fabrycznej i dołem zupełnie i za Widzewską dopiero miał wyjeżdżać. Więc się wszyscy cieszyli, że nie było, nie będzie słychać pociągów. Okazało się, że w ogóle nie, nie jest tak. Tak jak pociąg jeździł, tak jeździ. Niciarniana jest beznadziejna, Nowogrodzka jest zablokowana, Niciarnia, ta Widzewska jest zamknięta kompletnie. Więc ja uważam, że mieszkam w skansenie.
Mało tego, to my nie mamy tutaj nawet porządnego sklepu, bo jak był sklep na Kresowej, no to pani poszła już na emeryturę, bo ona w moim wieku, więc jej się też należy odpoczynek. I nikt już tego sklepu nie przejął. I on stoi pusty. A to jest fajny lokal, naprawdę, i ludzie by przychodzili tutaj do sklepu, bo mm, wiesz, ja muszę się wybrać, tak? No bo nie mam już samochodu, bo sprzedałam, bo musiałam, ze względu na stan zdrowia. I teraz ja do Piłsudskiego, jak dochodzę, to ja sobie idę dwadzieścia minut. No, przepraszam cię bardzo. No zrobić zakupy, no to kupiłam sobie rydwan starości i go ciągnę za sobą. No, no bo jak w ręku? Kiedyś jeszcze tak, tam gdzie jest teraz ten plac, to był taki plac targowy. I przyjeżdżali we wtorki i w sobotę y, ludzie koniami ze wsi i tam było wszystko można kupić. I świniaka, i ubitego, i żywego, i kury, i kaczki, i betki. Betki to są grzyby, i jagody, wszystko było. Takie były stoły, wiesz, duże ustawione, betonowe i oni tam wszystko, wiesz, ziemniaki, wszystko sprzedawali. Później po, po jakimś to czasie, no już zaczęło, wiesz, to wszystko upadać, no bo zaczęły się czasy zmieniać, tak? To było, było, minęło. Tego brakuje. Tego bardzo brakuje. Na miejscu, gdzie stały takie y, domy drewniane, tak jak na, na Wilanowskiej, gdzie jest na, do pół spalony już, nie udało się, więc u nas też, bliżej Widzewskiej, są takie cztery bloczki postawione, takie pudełka, jak ja to nazywam. Yy, więc tam był dom drewniany. Trzy razy go podpalili, podpalali. Za trzecim razem się udało. Później stało, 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 stało. Yy, no i ktoś się znalazł i już teraz buduje. Na Pogranicznej już są też domy. Na Czechosłowackiej przy Żabce, przy, Edw- przy Ed- Edwarda też już stoi. Tam, gdzie jest kawałek miejsca i tam, gdzie udaje się ludziom to spalić, to natychmiast powstają, to znaczy natychmiast, ale to jest bardzo krótki odcinek czasu i tam już stoją, na Mazowieckiej to samo. Tam już chyba ze trzy budują. Teraz czekamy, jak spłonie ten drewniaczek. Mimo wszystko jest dużo zieleni. Wiesz, to są stare domy, gdzie były ogródki i jest cisza przede wszystkim. No i teraz powietrze też. Ariadna już nie pracuje przecież tak jak kiedyś pracowała, tak?
Jak ja byłam dzieckiem i chodziłam do szkoły na przykład, nie? I, i, i czy szłam do szkoły na godzinę ósmą, a, a ktoś tam jeszcze przyjeżdżał, jak się to towarzystwo wywaliło z tych pociągów, no to wiesz, no było na co popatrzeć. I dlatego mówię, wszyscy mówi, Mazowsze przyjechało. To była historia w, w ogóle, bo tak, o, Mazowsze przyjechało. <laughs> Jak się tych ludzi wyładowało z tego, z tego pociągu, nie jednego zresztą. My mieliśmy kilka autokarów w ogóle w naszym zakładzie. I te autokary, nie pamiętam ile ich tam było, trzy, cztery czy pięć. W każdym bądź razie oni jeździli w, po wsiach. Mieli gdzieś tam zbiórki i tych ludzi dowozili do zakładu. I odwozili. Ranną zmianę i nocną zmianę odwozili. No bo wiadomo, już nie było przecież komunikacji, nie było pociągów i tak dalej, i tak dalej. Więc te autokary odwoziły tych ludzi i przywoziły też. A ci, którzy dojeżdżali, to dojeżdżali. Miałam koleżankę, która ze mną pracowała, to ona kilka ładnych kilometrów jechała do stacji od siebie z domu, do pociągu. Latem to latem, nie? Bo fajnie. A zimą też jechała rowerem. Właściciel tej fabryki, który ją wybudował, yy, doszedł do wniosku właśnie, że trzeba ludziom zapewnić mieszkania. I im tam to wszystko wybudował. I zawsze rano na, na ranną zmianę wyły syreny i ludzie wstawali, czy tam o wpół do czwartej, czy o czwartej, nie, tego nie wiem, ale one wyły i sobie ludzie wtedy wstawali i szli sobie do pracy. I on właśnie y, przy tych domach y, stworzył im te zielone y, y, ogródeczki. Dlatego się nazywa to Grembach, czyli Grembach, zielona dzielnica.
Przylatują kawki, przylatują gołębie, przylatują y, snagorlice, przylatują tureckie, y, no przylatuje teraz ten kruk, nie wiem dlaczego, przylatują y, dwie dopiero co, ale te wrony siwe, super są naprawdę. I wszystko w symbiozie. Sroki przylatują, kąpią się. Tu są słowiki, tu są kosy, y, są szpaki, y, są y, te, te sójki, co się za morze wybierają, nie mogą się wybrać, są dzięcioły, jest dużo wiewiórek. Cisza, spokój, zielono, super.
Projekt Grembach Co słychać realizowany jest dzięki środkom otrzymanym w ramach stypendium artystycznego Miasta Łodzi.